Witajcie, z tej strony Tekbots razem z Kicią.
Cześć!
Dobrze, a więc dzisiaj przedstawimy wam w moim drugim odcinku serii Minecraft Podróż po serwach, serwer Trollcraft, a mianowicie minigierkę Prison.
Cześć!
A więc o to chodzi, że jesteście więźniami, którzy zostali złapani i musicie ciężką pracą zarabiać, aby awansować w rangach i być coraz lepszymi więźniami i mieć dostęp do coraz większych rzeczy. Więc na początku dostajecie taki teren, na którym znajduje się tylko węgiel i żelazo. Nie są to jakieś specjalne budulce, ale da się przeżyć.
Złoto, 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 złoto.
No też jest złoto, ale rzadko. I w dodatku nie możecie go wykopać kamiennym kilofem, którego możecie tylko kupić, tylko musicie od kogoś zdobyć jakiś inny. Mi na przykład ktoś dał 3 diaksy, nie wiem kto i mam diaksowy. Więc w sklepik. Każda ranga ma swój sklepik, a więc ranga A ma tylko skórzane rzeczy i kamienne bronie. Ale kamienne bronie możecie sami sobie zrobić. Jabłka, które wam są niezbędne do życia i pochodnie, które możecie i tak sami zrobić też.
<laughs>
A więc też, żeby zarabiać, bo tutaj macie kasę z boku, po prawej, no to tutaj, żeby zarabiać, możecie jedną rudę złota sprzedać za 100, 10 rud żelaza za 200, węgiel za 3, stak węgla za 300, stak bruku za 80, on jest mniej warty, bo jest traktowany bardziej jako odpadek, i stak drewna jako 100.
A tu jest śmietnik.
Tak, tutaj, tak, śmietnik, a więc, no jak zwykle śmietnik to jest lawa, do której można wrzucać niepotrzebne itemy.
Mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć?
Co?
Właśnie ja jestem Steve'em, chociaż że mam skina bardzo pięknego i ślicznego, ale coś mi się stało z kompem.
Komputerem.
Dzisiaj mam takiego skina i ci, co mają Steve'a, to wygląda tak jak ja.
To mają coś takiego, a ci, co mają normalnego skina z zapłaconym Minecraftem, mają takiego zwykłego skina, jak ja mam, widzicie, tutaj bardzo ładny skin.
A ja też mam skina zwykłego i ja go widzę, tylko Wojtek go nie widzi.
Tekbots. Czy...
Tak. Ale Wojtek, to <laughs>
Dobra. I jeszcze pierwsza ranga ma swoje...
O,
O, widzicie, co 5 minut albo 10 wszystkich wyrzuca na powierzchnię i można od nowa kopać. Ale najpierw wam pokażemy jeszcze wymieniarki.
Widziarka jest fajna.
Więc wymieniarki, jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ojej.
I kolory się nie różnią, ale my pójdziemy do diaksowej, bo są diaksy.
Bo jesteśmy fajni i super i ekstra.
W ogóle jak tutaj wejdziecie, to dwa gracze tutaj wchodzą i nikt nie może inny wejść, nie mogą wyjść, póki dwa gracze się nie zgodzą.
Żołnierz mało.
Ty masz łuk.
No mam, nie wiem, ktoś mi znalazłam.
To ja ci dam tą strzałę, co znalazłem kiedyś.
O, fajnie.
I teraz nikt nie może wam właśnie wziąć tych rzeczy, które sobie rozdajecie.
Chyba że ma Ender Pearl i...
No weź tą strzałę.
Gdzie jest? O, tu. Ale chyba że ktoś ma Ender Perłę i cheatuje i wrzuci.
No tak. Ale enderperły chyba nie da się kupić, a więc to niemożliwe, żeby ją mieć.
Chyba że... No tak, a kurde, no dobra, nieważne.
Wyjdź już.
Nieważne, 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 nic nie mówiłam, ale...
No wyjdź!
A jeszcze tutaj są ender chesty, gdyby wam coś brakowało. Jeszcze zauważyłem ciekawe na tym serwerze, że pełno graczy, na przykład z bloku D, przychodzą sobie do tego bloku i rozdają wszystkim diaksowe zbroje.
Ała. Czekaj, zlagowało mnie. Okej.
Patrzcie na przykład, jakie ja mam tutaj różne rzeczy od innych graczy. Cały set zenchantowany, diaksowy napierśnik, diaksowe spodnie, cały set żelaza, podwójny, a to sobie kupiłem ze skóry. I jeszcze bewsztyki smażone ryby dostałem.
Bardzo cieszę się. A ja mam 20 jabłek i to jest gorsze trochę niż ryby, ale jest bardzo dobrze. I w ogóle...
Ja mam 44 jabłka, bo mi dali.
Aha, to nie, to mi się nie chciało, ale dobra, nieważne, ale w ogóle...
To teraz wam pokażemy, jak łatwo znaleźć tutaj różne surowce.
Nie, czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, nie, nie.
Co?
A jeszcze po prawej stronie macie to, kasę i
Kasę, wasz ping, liczba graczy, wasze śmierci, zabite potwory i zabici gracze. Zabite potwory, to ogólnie na cały serwer jest tymi śmierciami. Bo ja w innej minigierce się zabiłem.
<laughs> Brawo.
Dobra, a więc kopiemy. No i ogólnie tutaj większość czasu się spędza na kopaniu, a potem jak w końcu jak zdobędzie tyle pieniędzy, to że znajdziecie się w bloku D, to może pójdziecie na PvP, ale tam was zabiją i będziecie musieli znowu zbierać.
50 tysięcy. Bo jacyś na przykład idioci, co mają diaksowe sety i tym podobne rzeczy, to sobie stoją przy wejściu po prostu na PvP i zabijają wszystkich. I przychodzą do bloku A, ci na przykład z C i z tych wyższych ogólnie i zabijają, nie zabijają, tylko po prostu no, chwalą się rzeczami, które mają.
No tak. Nie, nie przychodzą, to tak naprawdę moim zdaniem większość tych osób, które ma diamentowe i żelazne rzeczy w tym bloku A, to są ludzie, którzy dostali od tych gościów z bloku D diamentowe rzeczy i w tym chodzą po prostu, no bo to
Nie, bo ostatnio widziałam, jak ktoś tam czatował z innymi i mówili, że są w bloku A, i w ogóle jak się pisze na czacie, to masz po lewej stronie napisane, że co?
twój blok. Kurczę, no w jakim jesteś bloku?
No do którego bloku jesteś? A,
Ja jestem w bloku A, ale do bloku D to trudno jest dojść, a więc... Ja w dodatku gram od początku tego weekendu, a więc jakoś nie muszę być specjalny w tej grze.
też jestem w bloku.
Ale Kicia ma już 41 tysięcy.
Nie 41, tylko 14.
A 14?
14, no co ty, 41?
A ja mam 26 tysięcy, mam więcej od ciebie.
No tak, no bo ja nie gram w to.
Praktycznie, serio?
No ja w to nie gram, ja gram teraz tak naprawdę pierwszy raz o ostatnich... Czekaj.
Patrz, tutaj jest ta Kari.
Ona gra?
No ona tu gra, jest. Dobra, nieważne, Kari to jest nasza koleżanka.
To jest taka inna youtuberka, ale nie ma kanału.
Tak. O, i właśnie tu jest i ja w nią wskakuję i nie wiem dlaczego, a bo ona się zabiła na PvP i dlatego ma tylko...
Albo ma, nie wiem. Ona się zabiła na PvP, wiem o tym. Ja też się zabiłem.
Nie.
Ja też się raz specjalnie zabiłem, żeby zobaczyć, czy mi rzeczy z Ender Chestu znikają. Ale nie znikają, a więc to dobra nowina. Że jeśli idziecie na PvP, trzeba w większości rzeczy odłożyć do Ender Chestu.
Nie, bo z Ender Chestu to wiesz, jak to działa?
Jak?
No bo to chodzi o to, że jak masz na przykład dwa Ender Chesty w różnych miejscach, to...
Nie, masz jeden Ender Chest wszędzie.
No tak, wiem, ale na przykład powiedzmy, że masz dwa Ender Chesty w dwóch miejscach i jak włożysz do pierwszego Ender Chesta coś, do jednego, to w drugim też to jest, bo Ender właśnie chest, ponieważ to się robi z tych chyba, z pereł.
No tak. I każdy gracz ma swojego prywatnego Ender Chesta.
Nie, to nie o to chodzi, bo w każdym Ender Chestie są twoje rzeczy i każdy ma tam co innego i na przykład inny gracz nie widzi to, co ty masz w tym Ender Chestie.
O kurczę. No, czyli teoretycznie każdy ma swojego Ender Chesta.
No dobra, tak, można tak powiedzieć. I mi się znowu internet zlagował i mnie wyrzuciło, ale niedługo będę.
Super. Dobra, no to ja jeszcze chwilkę pokopię i zaczekam na ciebie, żeby pokazać jakąś inną minigierkę, którą możecie znaleźć na tym serwerze.
Tak, bo ogólnie to jest strasznie dużo minigier i są super, i są fajne bardzo.
No. A IP będzie w opisie, jak zwykle.
No właśnie chciałam to powiedzieć, spytać się ciebie, ale dobra, nieważne.
Ona jeszcze nie oglądała moich filmików, to nie wie, co zazwyczaj robię.
Ja nigdy nie wiedziałam, że on ma kanał, znaczy
Że... W ogóle odkryła to dzisiaj, kiedy zapytałem ją, czy chcesz nagrywać.
nie, no tak, <laughs> właśnie tak naprawdę teraz się dowiedziałam o tym, bo tak naprawdę on, tak naprawdę, bo do mnie zadzwonił, bo się umówiliśmy pół godziny temu, bo on powiedział, czy chcę z nim grać, no ja powiedziałam, że dobra, no i
No właśnie. Dobra, mieliśmy zagrać za pół godziny, ale ona <laughs> nie przyszła i byłem zdenerwowany, że nie będę mógł nagrywać, ale potem za pół godziny później do mnie zadzwoniła i sorry.
tak.
I takie...
Bo ja rozmawiałam z kimś innym i byłam bardzo zajęta rozpracowywaniem mojej nowej komórki, więc nieważne, ale nieważne.
Ha. Dobra, nieważne, nie musicie poznawać szczegółów.
I zaczęliśmy to nagrywać o 17:00. Nieważne.
To też jest nieważne.
To jest wszystko bardzo ważne. Znaczy nieważne, ale
Bardzo interesujące, ciekawe, zapiszcie to w waszych notesach pamiątkowych. Przyda wam się ta wiedza w przyszłości po zdaniu matury.
w pamiętnikach, żebyście wspominali te czasy i chrzcili w ogóle.
Tak, jak w Tek Bots razem z Kicią nagrywali i w ogóle i bardzo <laughs> ciekawe to jest. Dobra, to już się połączyłaś?
Nie. O, tak.
Jejku. O, gościu nie ma tego dobrego... Co? Czemu mi diaksowy mnie tego nie rozwala złota?
Co?
Dobra, mam 6 bloków złota. Nieźle, to mój rekord. Dobra, ja szybko wyjdę moim diaksowym kilofem.
Wiesz, że za jeden się dostaje stówę czy tam ile?
No wiem.
No wiem, to jest fajne. Dobra, to chodź na lobby.
O, żelazo. Dobra, tylko zaczek.
Jest bardzo ładne.
Ja muszę posprzedawać jeszcze rzeczy, żeby pokazać, jak to się robi.
Dobrze. A ja w ogóle... Dobra, to ja też pójdę.
To mam 6 bloków złota, no naciskam prawym przyciskiem myszy i sprzedaję. I tutaj mam informację, że sprzedałem to i ile trollcoinsów dostałem.
W ogóle...
Mam jeszcze stack węgla.
Iść.
Okej. Okej, okej, okej.
Jedna rzecz, co mnie bardzo smuci, jest jedna rzecz, która mnie bardzo smuci, ponieważ Voice 102, tam jak ty tam masz, to <laughs> po prostu nie widzi mojego skina i to mnie strasznie smuci.
No.
W ogóle nikt nie widzi, nikt nie widzi, tylko ja widzę i to jest nie fair, bo dzisiaj to się zawsze było widać, zawsze było widać, a teraz nie widać, po prostu coś się zlagowało i nie widać.
Dobra, nieważne.
To jest...
Okej. No to teraz pokażemy wam jeszcze jedną minigierkę.
W ogóle patrz, jak fajnie to widać, tak fajnie zrobione to jest, także warstwy śniegu są położone.
Ano. Tutaj ogólnie jest tapetka świąteczna, bo jest grudzień.
Fajnie. Tak.
Ale najładniejszy oczywiście jest przed blokiem D, nie spodziewaliśmy się tego. Tak, Śnieżka moim zdaniem najlepiej wygląda, a najgorzej <laughs> wygląda ten święty Mikołaj.
Tak. A w ogóle to jest... No, ja wiem dlaczego Śnieżka, bo to jest blok D, który jest najdalej, znaczy najdalej.
No, najtrudniejszy do zdobycia. Żeby do niego dojść, musicie najpierw być w bloku C i musicie mieć 2 miliony 500 tysięcy kasy i 100. level.
Tak. W ogóle w tej książce, co Voice 2 ma, w ogóle w tej książce to...
Przykra prawda. Możecie też na stronie to sprawdzić.
Tak. Ale w ogóle, nie, bo chodzi mi o coś...
Ja ją mam w Enderchestie, to pokażę.
Tak, tam jest książka, ja ją zgubiłam. Nie wiem, gdzie ona jest.
Tutaj macie książeczkę, tak.
I ogólnie tam jest tam dużo rzeczy napisanych i w ogóle tam coś, a tam było chyba, nie pamiętam, gdzieś tam było napisane najbardziej tam te gracze, którzy są, no najbardziej tam ten, no i tego. No najwięcej mają kasy i tym podobne.
No tak. Nie, ranking jest nie tam w książeczce.
No dobra,
Ranking jest tutaj.
gdzie indziej, ale nieważne.
Ranking jest tutaj.
Aha, no tutaj, tak, tutaj jest napisane tam, no dobra, nieważne, ale dobra, idziemy do...
Dobra, no to... T, kreska, L.
Okej, i pojawiamy się na spawnie. Oczywiście mamy super przyspieszenie, co mnie wkurza.
A w co zagramy? Nie zagrajmy w Hide and Seek, bo tam mało na YouTubie. Ja nigdy nie widziałam na polskim przynajmniej.
No też nie. Ja już jestem.
Okej, to ja też idę.
Dobra, widzę cię. Ty wybieraj, bo ty częściej w to grasz.
Tak, nie. No ja to...
Niż ja.
Znaczy nie, ja po prostu znam dłużej ten serwer, ale nieważne.
No, o wiele dłużej. O, tutaj jest 7 osób.
Okej, to idź tam. Znaczy tam już dużo osób jest, ale...
Jestem. A czemu masz nadal skina więziennego?
O! Nie, bo to tak jest, jak tego samego... O!
Czym ja jestem? Ja jestem redstone'em.
Tak ja jestem śniegiem.
Ale masz fajnie. A nie, ty nie masz fajnie. Ja mam niefajnie. Ja muszę jakąś kopalnię znaleźć.
Nie ma. To jest hotel.
Co? W hotelu? Jestem redstone'em.
No wiem, ty masz pecha, to ja mam farta. Bo to jest mapa taka, na której w ogóle nigdy nie widziałam tej mapy. Znaczy widziałam na YouTubie, ale nie widziałam... O kurde, zlagowało mnie. Nie, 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 nie.
I cię coś zabije, tak?
Uf, jest!
O nie, zaczyna się gra, a ja nie mam gdzie być.
Od tam. Ja, no wiem.
Gdzie ja mam być?
Nie, nie, ktoś idzie,
Dobra, będziecie widzieli jak...
ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie.
Dobra.
O, jakiś gość tutaj leży.
Tutaj, żeby nie wchodzili, tak się ukryję. O tak. Ja zawsze mam pecha do tych bloków, szczerze mówiąc.
No nie mogę znaleźć miejsca. O, tutaj, tutaj.
Ja widzę kolejny redstone.
Okej, szybko, szybko, 2 i 1. Yes!
Dobra.
O, idź, sorry.
Dobra, wyglądam jak redstone.
A ja jak śnieg. O, widzę cię chyba. To ty chodzisz, czy się ukryłeś?
Nie, ktoś na mnie stanął i teraz są dwa redstone'y. I mnie wypchnął.
Nie, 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 nie. Ruszyłam się i... Okej, już. O nie, widzę cię, widzę cię. Widzę cię.
Gdzie jestem?
Jesteś w takiej sali, tak? Takiej ciemnej. Tak?
Jakiej ciemnej?
Skaczesz? Skakałeś przed chwilą?
Nie, to inny gościu.
Aha, okej, nie, nie.
A ty jesteś czym?
Ja jestem śniegiem.
Jesteś w tej sali?
Nie. Nie wiem, gdzie jesteś, bo ja widzę chyba innego, który jest w takiej ciemnej chyba z węgla.
To gdzie?
Kurde.
Patrzcie, skina mi rozwaliło. Skina mi rozwalili.
No wiem, ja też, masz na głowie.
Tak, mam na <laughs> głowie redstone.
Ja też mam na głowie śnieg.
Dobra, jak przyjdzie jakiś szukający, to ja robię sojusz.
Ale on nie widzi twojego miecza.
Nieważne, ja robię sojusz. O, uciekł gościu, w końcu. Zostanę tutaj.
O, przeszedłeś przez taki obok ognia takiego i latający tabliczek?
Nie, to gościu, który mnie wkurzał, wyszedł.
Aha, to ja wiem, gdzie jesteś, to, no nie wiem, bo, znaczy wiem, twój kolega.
Kolega!
Kolega. W ogóle, wiesz, co mój brat dzisiaj dostał?
Co?
Znaczy, to jest moje tak naprawdę, bo jest fajne, ale takie figurki fajne z Minecrafta.
Serio? A jakie postacie?
Mam wilka, Mam krowę, świnię, ocelota, owcę i kurczaka.
A ja mam creepera, proszek TNT.
Ja też. Ale to już w innej partii.
Dobra, to my już omawialiśmy, kto ma jakie klocki.
<laughs> I mam jeszcze pluszaka, Endermana.
Ja mam pluszaka creepera.
Aha, no to dobra. Nie wiem, ja po prostu kupowałam tego Creepera i Endermana razem i chciałam mieć dwa różne.
No.
Chyba.
A moi kuzyni mają krówkę tą grzybową.
Wiem, też była, widziałam ją. I jest tego pluszaka, tak? O, widzę.
Tak.
Czy ty chodzisz?
Nie, ja ciągle stoję w tych grach.
Aha, no dobrze, bo ten...
Ja znajdę takie miejsce, takie odludzie, gdzie nikt nie przychodzi i tam stoję, chyba że naprawdę mam coś fajnego do dopasowania.
Aha, a jesteś w takim ciemnym pomieszczeniu czy jasnym?
Ściana jest czarna.
Tak, to wiem, gdzie jesteś.
Ty mnie widzisz to pomieszczenie?
Ja widzę pomieszczenie.
A, czyli ty stoisz naprzeciwko.
No prawie, można tak powiedzieć. Ja nie widzę ciebie dokładnie, widziałam kolegę twojego, który...
Kolegę.
Tak, który...
A już mało sekund. Tam, gdzie normalnie macie level, to są sekundy dla tych, co nie wiedzą, gdzie jest level, czyli między serduszkami a jedzeniem, albo po prawej.
O! Jakiś gości obok mnie przebiegł, ale na szczęście mnie nie zauważył.
Są jeszcze.
W ogóle nie zauważyłam, że wszedł, a bo on teraz...
Ci, co szukają, są słabi.
No, ale ja się też ukryłam w dobrym miejscu.
No. A myślę, że po tym skończę, bo rozumiecie, o co chodzi.
Wszedł.
Jak zostanie 10 sekund, to poszukam kogoś, żeby wam pokazać, co robi mieczyk.
No, a w ogóle co nagrywasz na kanale?
Co? Minecrafta, World of Warcraft, Star Wars The Old Republic. I Wakfu.
Aha, cieszę się.
Ogólnie znasz tylko Minecrafta.
Co? Ktoś nie potrafił napisać, że...
Nie, zabij mnie! Popatrzcie, widzicie, co to mieczyk. O kurczę, jestem szukającym. To widzicie, jak wygląda praca szukającego.
Aha.
Dobra.
O, widzę właśnie, Woj 102 został znaleziony.
Dobra, teraz idę do tej sali kinowej, bo wiem, że ty jesteś niedaleko.
O nie.
Ale jest 15 sekund, to nie pamiętam, gdzie to jest. Kurczę.
Haha, jest gdzie 8.
Ej, tepnęło mnie.
Idę na nich, czekaj.
O, jakiś blok!
Jestem, ha, wybiegłam. Wygrałam, hurra!
O, przegraliśmy, ale nieważne, nieważne.
Przynajmniej pokazałeś, jak jest być szukającym.
No właśnie, to specjalnie się zabiłem.
<laughs>
Dobrze, no to...
Dobra, to zagrajmy w inną minigrę.
Nie, już myślę, że wystarczy na odcinek, bo nie chcę was zanudzać.
Aha, dobra, a
Najwyżej możemy teraz zrobić przerwę i nagrać coś innego.
okej. To będzie drugi odcinek dla Czekaj, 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 to inaczej, to trzeba tak się ustawić.
To dobra, no to cześć, nara, subskrybujcie, lajkujcie, z tej strony tego.
Popatrz, tak, o, tak przy portalu się ustawić.
Dobra, niech ci będzie.
No bo to ładnie było.
Dobra, nic nie powiedziałem z tym, subskrybujcie. Teraz cześć, nara, subskrybujcie, lajkujcie filmik, piszcie komentarze, czy filmik się spodobał i czy chcecie, żebym kręcił z Kicią.
Subskrybujcie jego kanał.
Cześć.
Tak. Pa!
Już się skończyło nagrywanie.
Wiem. <laughs>